Kocham cię bardzo mocno, to szaleństwo.
Dlaczego nie ma cię? Tęsknię za tobą. Tylko przy tobie jestem naprawdę sobą. Kiedy zasypiam, wracam do tamtych chwil. Tuląc poduszkę udaję, że to ty. Dlaczego nie ma cię? Tęsknię za tobą. Tylko przy tobie jestem naprawdę sobą. Kiedy zasypiam, wracam do tamtych chwil. Tuląc poduszkę udaję, że to ty.
Dlaczego nie ma cię teraz przy mnie, skarbie? Siedzę samotnie i myślę nieustannie. Wszystko, co mam, nie znaczy nic bez ciebie. Tęsknię i czuję, że rozstanie zbliża nas do siebie. Każdego dnia budzę się tylko dla ciebie i wiadomość na dzień dobry. To uzależnienie, szkoda, że cię tu nie ma obok, to dobija mnie. Jakie to jest straszne, że nie możemy teraz spotkać się. Do nieba tak daleko, niebo jest tam, gdzie ty. Czekać cierpliwie, tylko to pozostało mi. Wiem, że damy radę, bo zależy nam na sobie. Nawet jeśli czasem wątpię, moje serce zna odpowiedź. Sobie pisani, lecz chyba wybrani, żeby walczyć z trudnościami, co jak tsunami wdzierają się drzwiami i oknami i porywają nas i wszystko, co mamy, wszystko, co mamy.
Dlaczego nie ma cię? Tęsknię za tobą. Tylko przy tobie jestem naprawdę sobą. Kiedy zasypiam, wracam do tamtych chwil. Tuląc poduszkę udaję, że to ty.
Idę spać, spotkamy się za chwilę w moich snach. Tulę swą poduszkę, myśląc, że ciebie mam. Może to chore, że tak wkręcam sobie, ale jest mi lepiej z myślą, że leżymy tu oboje. Znowu mi się śnisz, znowu o ciebie walczę. Znowu budzę się i nie wiem, czy to naprawdę. Piszę do ciebie, ty natychmiast mnie pocieszasz. To jedynie sen, który w głowie tylko miesza. Jak dobrze, że jesteś, mam w tobie oparcie. To, co złe, dzięki tobie staje się żartem. Śmieję się z tobą, nie poddaję się trudnościom. Cieszę się jak dzieciak i nie chcę dorosnąć. Nikt nie zrozumie, co do ciebie czuję. Miłość to cudowny stan i tego nie popsuję. Obiecuję, że będziemy zawsze razem, nawet jeśli osobno jak dziś. Damy sobie radę.
Dlaczego nie ma cię? Tęsknię za tobą. Tylko przy tobie jestem naprawdę sobą. Kiedy zasypiam, wracam do tamtych chwil. Tuląc poduszkę udaję, że to ty. Dlaczego nie ma cię? Tęsknię za tobą. Tylko przy tobie jestem naprawdę sobą. Kiedy zasypiam, wracam do tamtych chwil. Tuląc poduszkę udaję, że to ty.
Nawijam do labelu, mówię zajebiście, bo lecimy po te parzyste składy. Dołączam i nawijam swoje rapy, asy i nadchodzę po te nowe przygody, jakim jest rap. Nawijam do labelu, mówię zajebiście, bo lecimy po te parzyste składy. Dołączam i nawijam swoje rapy, asy i nadchodzę po te nowe przygody, jakim jest rap, trap. Nawijam do labelu, mówię zajebiście, bo lecimy po te parzyste składy. Dołączam i nawijam swoje rapy, asy i nadchodzę po te nowe przygody, jakim jest rap, trap. Nasz label będzie górą, a nie dołem. Przychodzę na ten label, mówię nowa przygoda i jest zajebiście, przejście. Na ten label wbija Volfczaro, nasz label będzie górą, a nie dołem. Przychodzę na ten label, mówię nowa przygoda i jest zajebiście, przejrzyście. Ten label wbija Volfczaro, nowe teksty, nowy rozdział, zobaczymy, co mi oddał. Dużo siedzi myśli w mojej głowie, bo dołączam do labelu i mnie to bardzo jara serce. Bo kumple są na dobre i na złe. Nowe teksty, nowy rozdział i zobaczymy, co mi oddał. Dużo myśli siedzi w mojej głowie, bo dołączam do labelu i mnie to bardzo jara serce. Bo kumple są na dobre i na złe. Nowy trend, nowy rozdział, nowy label, nowy raper, nowy label, nowy track. My jesteśmy sławni, no bo to jest fakt. Jesteśmy sławni, idziemy na skate'a i robimy to te freestyle. Naszą muzyką idziemy po większą skalę. Jesteśmy ziomami z jednej ekipy. Robimy te rapy i nagrywamy klipy. Idziemy na skate'a i robimy te freestyle. Naszą muzyką idziemy po większą skalę. I jesteśmy ziomami z jednej ekipy. Robimy te rapy i nagrywamy klipy. Idziemy na skate'a i robimy te freestyle. Naszą muzyką idziemy po większą skalę. Jesteśmy z ziomami z jednej ekipy. Robimy te rapy i nagrywamy klipy. Jesteśmy z eight Label i robimy ten rap. Jesteśmy zajebiści, bo eight Label to jest fakt. Jesteśmy z eight Label i robimy ten rap. Jesteśmy zajebiści, no bo to jest fakt. To jest zajebisty skład. I to, to jest, to też jest fakt. To jest zajebisty skład. I to, to jest, to też jest fakt. Robimy ten rap z zachwytu i z przyjemności, jaką czerpiemy z muzyką i z przyjemności. Yo, jesteśmy zajebiści, bo nasz skład jest zarąbisty.
Jesteśmy zajebiści, bo nasz skład jest zarąbisty. Bo my jesteśmy gang zajebiści. Bo eight Label to jest fakt, że będziemy sławni. Czym prędzej to jest fakt. Yo, yo, yo. Jesteśmy zajebiści, bo to jest fakt. A nasza trójka będzie zajebista. Wiktor i Fifi Skater i Volfczaro. Wbijamy tam raz i dwa. Yo, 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 yo. Jesteśmy zajebiści, no bo to jest fakt. To jest zarąbiste, bo to jest mój rap i robię to z zachwytu i z przyjemności, tak. Yo, yo, jesteśmy zajebiści i staramy się być ekipą. Yo, na dobre i na złe. Jesteśmy zajebiści i robimy co chcemy, a wy macie gdzieś tam. Robimy to co chcemy, bo to jest nasz label, ekstra label. Wbijać do niego, to jest fantastyczna sprawa i robimy co chcemy, bo to jest fajna sprawa.
Mamy pełen bank, rozpędzimy furę, rozbijemy bank. Powiedz mi, co czujesz, przed nami wiele tras. Muszę wrzucać szósty bieg, ciągle gonią mnie pragnienia, ej. Worek, a w nim cash, schowam na tylnych siedzeniach. Gdzieś jak w jakimś Tokyo Drift, bo lubią latać łukiem, ej. Jak w Tokyo Drift, tak tu lubią latać, ej. A ona tańczy tam po linii jak Jurek Dudek. Może powiedzieć jej, powinni, że to już wtorek. Ja z moją łapię moment i łapię ją, ej, najlepszy moment. I pędzimy po swoje, o te starosa. Mamy pełen bank, ej, rozpędzimy furę, ej, rozbijemy bank, ej, powiedz mi, co czujesz, przed nami wiele tras, mm, te starosa, te starosa, mm, te starosa.
Testarossa,
Mamy pełen bank, ej, rozpędzimy furę, ej, rozbijemy bank, ej, powiedz mi, co czujesz, przed nami wiele tras, mm, te starosa, te starosa,
Testarossa.
Ej, ej. Tamta suka zachowuje się jak bad bitch. Lubi skłoni to, że jesteśmy nietrzeźwi. Pogubione wątki, typy wchodzą w błędne koło i biją się z myślami, jakby mieli zejść w dojo. Wow, wow, spory kielon mam. Rap co wypierdala w kosmos od ziemi do gwiazd. Pozaziemskie ambicje to by telefon padł. Zabił na Marsa, mów mi Elon Musk i niech to buja w furach. Tu płonie w rurach, biologiczny zegar bez wskazówek, godzina, która odpowiednia by hulać i mieć głowę w chmurach. Na zakrętach bokiem czy Uber, czy Testarossa. Uh, yeah, uh, wjeżdża kosa. Chociaż czasem przez to siebie rano nie szło poznać. Jak masz smaczne życie, to mi mała kęsa zostaw. Ze mną będzie w większych porcjach, palę wąsa.
Testarossa. Mamy pełen bak, ej, rozpędzimy furę, ej, rozbijemy bank, ej, powiedz mi, co czujesz, przed nami wiele tras, mm, Testarossa, Testarossa, mm.
Testarossa,
Siema dzieciaku, chyba lubisz zamieszanie. Siema dzieciaku, chyba nie wiesz, co jest grane. Trochę nieżywy, bo lubię dobrą zabawę. Przyprowadź koleżankę, z nią na pewno się pobawię. Sorki ziomek, ale mam pełne ręce. Szarpię za włosy, drugą klepię dupeczkę. Nikt nie rozumie, jednak każdy chce więcej. Daj trochę więcej, syp teraz powiększej. Uuu. Testarossa. Dzwoń po kogoś, bo już palą się koła. Dzwoń do zioma, chcemy więcej zioła. Trochę więcej zioma, jestem troszkę ponad. Uuu. Testarossa. Podaj ognia. Po, podaj ognia. Jak zostaje to do końca.
Testarossa. Mamy pełen bak, ej, rozpędzimy furę, ej, rozbijemy bank, ej, powiedz mi, co czujesz, przed nami wiele tras, mm, Testarossa, Testarossa, mm, Testarossa.
Testarossa,
Mamy pełen bak, ej, rozpędzimy furę, ej, rozbijemy bank, ej, powiedz mi, co czujesz, przed nami wiele tras, mm, Testarossa, Testarossa, mm.
Testarossa.
Chciałam ci powiedzieć, że już mam kogoś lepszego, bo ja nie jestem kimś, kto będzie karmił twoje ego. Och, jak jest mi przykro, tak przykro, że aż wcale. Lepiej spakuj swoje rzeczy, bo je spalę. Zapomniałam już twoje imię, chodziło za mną tylko przez chwilę. Przestań pchać się już do mojej głowy, nie ma tam miejsca na głupoty.
Szanse miałeś już, teraz patrz, jak ramiona inne otulają me wdzięki. Taki ważny gość, no to masz. Może znajdziesz inną, co ogarnie twe lęki, więc dzięki, mm, dzięki, mm. Ja nie będę tracić na to swojej energii, więc dzięki, mm, dzięki, mm. Za ciebie, kolego, ja mam kogoś lepszego, więc dzięki. Lubiłeś igrać z ogniem, a sprawiłeś, że przygasłam. Za długo stałam obok, teraz znów czuję się ważna. Och, popłaczę sobie albo nie, zmieniłam zdanie, bo weszłam w układ z elegantem, a nie z draniem. Zapomniałam już twoje imię, chodziło za mną tylko przez chwilę. Przestań patrzeć już do mojej głowy, nie ma tam miejsca na głupoty. Szanse miałeś już, teraz patrz, jak ramiona inne otulają me wdzięki. Taki ważny gość, no to masz. Może znajdziesz inną, co ogarnie twe lęki, więc dzięki, mm, dzięki, mm. Ja nie będę tracić na to swojej energii, więc dzięki, mm, dzięki, mm. Za ciebie, kolego, ja mam kogoś lepszego, więc dzięki.
Najcenniejsza byłam dla ciebie, jednak to już zmieniło się. Uwierzyłam, że mamy siebie, ale dzisiaj już nie ma cię. Najcenniejsza byłam dla ciebie, jednak to już zmieniło się. Uwierzyłam, że mamy siebie, ale dzisiaj już nie ma cię.
Kochała go jak potrafiła z całych sił do granic. Ludzie mówili: słońce odpuść, to na nic, ale ona czuła, że to ten jedyny największy skarb dla zaślepionej uczuciem dziewczyny, bo nie widziała poza nim całego świata. Taka zakochana wszystko mogłaby wybaczać, przychylić nieba, żeby dać mu szczęście, ale on od życia wymagał chyba czegoś więcej. Każdego dnia witała go szczerym uśmiechem, ale on z dnia na dzień jakby popadał w deprechę i rozwalał jej zwyczajnie stan emocjonalny. Jakby na piękny obrazek wylać rozpuszczalnik, aż jednego dnia zniknął z jej życia. Tego dnia za oknem zaczęło śniegiem sypać. Odwagi mu zabrakło, odzywać się przestał. Ona do dziś nie wie, dlaczego zerwał.
Najcenniejsza byłam dla ciebie, Jednak to już zmieniło się. Uwierzyłam, że mamy siebie, ale dzisiaj już nie macie.
Dlaczego jest tak, że nasze drogi się rozchodzą? Tu uczucia gasną i gdzieś rodzą się na nowo. Szczerze mówiąc, to w tych okolicznościach czujesz się co najmniej nietypowo. Przecież wszystko grało i nikt się nie spodziewał. Może się chyliło, ale lepiej było trwać jak krzywa wieża. Pewnie ci się wydawało, że to tak ma zostać, ale często nie widzimy tego, że lepiej się rozstać. Raczej idealizujemy to, co nie jest piękne, bo na te trudne decyzje serce jest za miękkie. I chociaż nie będzie z tego nic dobrego, my wmawiamy sobie, że przecież nie ma tego złego. A ta rzeka płynie, wszystko płynie, Pantarei. Odchodzi to, co znamy i już tego nie znajdziemy. Taka natura rzeczy, wszystko jest zmienne. Czasu nie zatrzymuj, to daremne.
Najcenniejsza byłam dla ciebie, jednak to już zmieniło się. Uwierzyłam, że mamy siebie, ale dzisiaj już nie macie. Najcenniejsza byłam dla ciebie, jednak to już zmieniło się. Uwierzyłam, że mamy siebie, ale dzisiaj już nie macie. Najcenniejsza byłam dla ciebie, jednak to już zmieniło się. Uwierzyłam, że mamy siebie, ale dzisiaj już nie macie. Najcenniejsza byłam dla ciebie, jednak to już zmieniło się. Uwierzyłam, że mamy siebie, ale dzisiaj już nie macie. Ale dzisiaj już nie macie. Ale dzisiaj już nie macie.
Wierzyłam w nas, dlaczego dziś to wszystko już nie znaczy nic. Już dzisiaj wiem, choć czasem płyną łzy, wciąż muszę silna być. Wierzyłam w nas, dlaczego dziś to wszystko już nie znaczy nic. Już dzisiaj wiem, choć czasem płyną łzy, wciąż muszę silna być. Wierzyłam w nas, dlaczego dziś to wszystko już nie znaczy nic. Już dzisiaj wiem, choć czasem płyną łzy, wciąż muszę silna być. Wierzyłam w nas, dlaczego dziś to wszystko już nie znaczy nic. Już dzisiaj wiem, choć czasem płyną łzy, wciąż muszę silna być.
Gdy to wszystko już nic nie znaczy, była sobie miłość, epizod i wystarczy. Po prostu wyszło tak, nie chcę żałować. Łatwo się wkręcić, trudniej się odkochać. Czuję się dziwnie, nie potrafię się odnaleźć. Ludzie mówią, że ponoć życie toczy się dalej i ponoć jutro też wyjdzie słońce. Dla mnie to mało obiecujące, motywujące. Raczej nie sądzę, co mi po tym słońcu, kiedy walczę ze sztormem. Nie ma ciebie przy mnie i już nigdy nie będzie, a przed smutkiem nie ucieknę, dopadnie mnie wszędzie. Czasu leczy rany, ale pozostaną blizny. Zawsze będą przypominać, że się kiedyś kochaliśmy, że mieliśmy siebie, ale to odeszło. Nie ma antidotum na gasnącą przeszłość.
Wierzyłam w nas, dlaczego dziś to wszystko już nie znaczy nic. Już dzisiaj wiem, choć czasem płyną łzy, wciąż muszę silna być. Wierzyłam w nas, dlaczego dziś to wszystko już nie znaczy nic. Już dzisiaj wiem, choć czasem płyną łzy, wciąż muszę silna być.
Czasem płyną łzy, to jest silniejsze. Szukam lekarstwa na złamane serce. Szukam szczepionki na nieudane związki. Szukam miłości, co nie sprawi przykrości. Nie lubię niepewności, to jest chyba jasne. Moja przystań, by zakotwiczyć na zawsze. Przylądek szczęścia i tylko my imaginuję. Czy ja naprawdę za dużo oczekuję? Oddam wszystko, by na stałe mieć kogoś, żyć euforią, która odcina świadomość. A wzloty i upadki traktować jak drobiazgi i w sobie mieć oparcie, by niczym się nie martwić. Teraz muszę znaleźć w sobie tyle siły, by pokonać to, co okoliczności mi zrządziły. Nie poddam się, bo wierzę, że wszystko przede mną. Koniec zamartwiania, pora się uśmiechnąć.
Wierzyłam w nas, dlaczego dziś to wszystko już nie znaczy nic. Już dzisiaj wiem, choć czasem płyną łzy, wciąż muszę silna być. Wierzyłam w nas, dlaczego dziś to wszystko już nie znaczy nic. Już dzisiaj wiem, choć czasem płyną łzy, wciąż muszę silna być. Wierzyłam w nas, dlaczego dziś to wszystko już nie znaczy nic. Już dzisiaj wiem, choć czasem płyną łzy, wciąż muszę Silna być. Wierzyłam w nas, dlatego dziś to wszystko już nie znaczy nic. Już dzisiaj wiem, choć czasem płyną łzy, wciąż muszę silna być. Chcę się bawić, zapomnieć już o tobie. Pogodziłam się z tym, że nie macie. Teraz muszę ułożyć wszystko sobie, spełnić swoje marzenia, tego chcę. Chcę się bawić, zapomnieć już o tobie. Pogodziłam się z tym, że nie macie. Teraz muszę ułożyć wszystko sobie, spełnić swoje marzenia, tego chcę.
Chcę się bawić, robić to, czego pragnę. Już mi nie powie, że się zachowuję niepoprawnie. Moja rzeka płynie w tym kierunku. Spadaj, nikt nie będzie za mnie płacić rachunku. Wiesz, robię co chcę, nic ci słońce do tego. Lepiej niech zostanie koleżanka z kolegą. Nikt już nie będzie się wtrącać w moje sprawy. Teraz tego chcę, właśnie tego. Po prostu chcę się bawić, nie smuć się. Przecież było ci wesoło, masz tylu znajomych. Pocieszą cię bankowo, przygarną cię na luzie. A do mnie już nie wracaj, to nie moja sprawa, że twoje życie się przewraca. Ha. Dziś mówię nara wszystkim takim jak ty. Yo. Znam już twoje ściemy, więc zawijaj narty, bo nie chce mi się z tobą gadać, pamiętasz ten film? Nie, to włącz YouTube'a, a ja cofam suba.
Chcę się bawić, zapomnieć już o tobie. Pogodziłam się z tym, że nie macie. Teraz muszę ułożyć wszystko sobie, spełnić swoje marzenia, tego chcę.
Kogo to obchodzi, że czasem jest mi źle? Dam sobie radę, życie dalej toczy się. Jak mówił Remo, mogę zacząć wszystko od nowa. Smutna chwila, jak wskazuje nazwa, jest tylko chwilowa. Nie oglądam się za siebie, bo tam tylko są wspomnienia. I choć wyjdę z siebie, tego już się nie pozmienia. No to po co mi to? No to po co doliny? Jutro będzie piękny dzień, olewam rozkminy. Kradnę szczęście każdego dnia, mam nadzieję, że w końcu poznam kogoś, przy kim oszaleję. Oszaleję. Nawet nie wspomnę o tobie przez moment. Było nam pisane iść w przeciwną stronę. Jeszcze się zakocham i będzie cudownie. Nam zaświeci słońce, a ty raczej zmokniesz. Ile błędów można robić w nieskończoność. Trzeba było się ogarnąć, żegnam, jolo.
Chcę się bawić, zapomnieć już o tobie. Pogodziłam się z tym, że nie macie. Teraz muszę ułożyć wszystko sobie, spełnić swoje marzenia, tego chcę. Chcę się bawić, zapomnieć już o tobie. Pogodziłam się z tym, że nie macie. Teraz muszę ułożyć wszystko sobie.